Liść. Właśnie to dziś Wam zaprezentujemy. Liścia z Japonii. A tak na poważnie chciałbym Wam pokazać Nissana Leafa. Samochód może nie najnowszy, ale z pewnością interesujący, choćby z tego powodu, że ma napęd elektryczny. W 2010 roku Nissan Leaf wywołał niemałą sensację, ponieważ był pierwszym w pełni funkcjonalnym samochodem elektrycznym dostępnym dla szerokiego grona klientów. Mówiąc wprost, był samochodem, na jaki czekał świat motoryzacji. W 2011 roku przyznano mu prestiżową nagrodę Światowego Samochodu Roku oraz Car of the Year. Był pierwszym elektrykiem, który zdobył właśnie tę nagrodę i do tej pory jedynym. Patrząc na ten samochód, pewnie zadajecie sobie to samo pytanie co ja. Dlaczego jest taki niezbyt ładny? Być może styliści mieli coś zupełnie innego na myśli niż nam się wydaje, a być może Nissan chciał się za wszelką cenę wyróżnić. Tak czy inaczej, to niezbyt urodziwe nadwozie kryje całkiem ciekawe wnętrze. Nie, nie chodzi o to, że jest piękne, choć z pewnością bardziej przypomina tradycyjne samochody kompaktowe niż nadwozie Nissana Leafa. Za to oferuje dużą przestrzeń dla pasażerów, zarówno tych siedzących z przodu, jak i dla tych z tyłu. Deska rozdzielcza przypomina inne samochody Nissana, ale panel wskaźników już nie. Powód jest prosty. Nissan Leaf nie potrzebuje takiego zestawu wskaźników jak samochody z silnikami spalinowymi. Za to ten panel informuje nas o kilku ciekawych rzeczach. W górnej części są takie kropki, które pokazują, w jakim stopniu zużywamy lub odzyskujemy energię. Komputer pokładowy informuje nas o tym, ile czasu potrzebujemy na zregenerowanie baterii przy użyciu domowego gniazdka elektrycznego. Po prawej stronie odnajdziemy ważną informację, czyli zasięg oraz poziom naładowania baterii, a po lewej stronie ich temperaturę. Prędkościomierz powędrował na górną część deski rozdzielczej, dzięki temu jest idealnie na linii wzroku. Panel centralny nie jest już tak futurystyczny, ma zestaw multimedialny znany z innych modeli Nissana oraz tradycyjne pokrętła do obsługi układu wentylacji. Interesujący może być ten przycisk. Włączymy nim pompę ciepła, dzięki której mamy ogrzewanie. Tak, tak, nie pomyliłem się. Ogrzewanie się włącza niezależnym urządzeniem. W samochodach spalinowych ciepło uzyskujemy za darmo. Jest ono efektem ubocznym pracy silnika. Natomiast w samochodach elektrycznych niestety już tak nie jest. Do ogrzewania auta potrzebujemy energii, a zatem podczas jazdy z włączonym ogrzewaniem zużywamy jej nieco więcej.
Poza przestronnym wnętrzem Nissan Leaf oferuje też całkiem spory bagażnik. Ma pojemność 370 litrów, to tylko 15 litrów mniej niż w Nissanie Pulsarze. Swoją drogą, płyta podłogowa tego auta pochodzi właśnie z Nissana Pulsara i to dlatego jest on taki przestronny. Pewnie chcielibyście coś wiedzieć o silniku, o układzie napędowym, ale ja zacznę od zawieszenia, bo jest ono tutaj bardzo dobre, zasługuje na pochwałę. Jest sprężyste, komfortowe, dokładnie takie, jakiego oczekujemy po samochodzie elektrycznym, po samochodzie, który jest przeznaczony głównie do jazdy miejskiej. Natomiast na szybko pokonywanych zakrętach trochę się buja ten samochód, ale wszystko jest pod kontrolą, samochód prowadzi się bezpiecznie, bo nad wszystkim czuwa układ ESP. Jedyne, do czego można mieć jakiekolwiek drobne zastrzeżenie, to troszeczkę zbyt mała siła wspomagania układu kierowniczego. Oczywiście podczas normalnej jazdy w niczym to nie przeszkadza, natomiast podczas parkowania, podczas szybkiego manewrowania przy małych prędkościach, podczas szybkiego obracania kołem kierownicy, ta siła wspomagania mogłaby być troszeczkę wyższa. Silnik Leafa generuje 109 koni mechanicznych i 254 Nm maksymalnego momentu obrotowego. To maksimum jest dostępne już od pierwszego obrotu na minutę. I to jest największa zaleta takich samochodów. Dzięki temu nie mają problemu z szybkim startem, spod świateł, ale pewnym ograniczeniem jest maksymalna liczba obrotów, w tym przypadku 3000. I nie sprawdzicie tego, ponieważ w Nissanie Leafie nie znajdziecie obrotomierza. Natomiast dlaczego jest to w pewnym sensie wada? Ponieważ samochody elektryczne mają ograniczenie prędkości maksymalnej. W tym przypadku jest to 150 km na godzinę. Dzięki takim parametrom Nissan Leaf jest samochodem bardzo dynamicznym i niezwykle szybko reaguje na dodanie gazu. Gdyby go porównać z autem, na przykład z silnikiem benzynowym, to taki silnik benzynowy musiałby dysponować mocą minimum 140-150 koni mechanicznych, by mógł dogonić Nissana Leafa.
Kierowca ma do wyboru dwa tryby jazdy, które wybiera tym oto selektorem. Jest to tryb normalny i eko. W trybie eko ograniczana jest moc silnika po to, by kierowca mógł jeździć bardziej płynnie, bardziej ekonomicznie. A to istotne, ponieważ maksymalny zasięg tego samochodu to około 150 km, natomiast realny tak naprawdę 100-120 km. Dlatego też samochód jest dedykowany osobom, które jeżdżą w mieście lub około miasta. A to dlatego, że niestety ładowanie trwa dosyć długo. Ładowanie baterii z gniazdka domowego trwa około 10 godzin, natomiast można skorzystać ze stacji szybkiego ładowania. Wówczas w 30 minut zregenerujecie baterię do 80%, w 2 godziny do 100%. Problem polega na tym, że tych stacji jest jak na lekarstwo w Polsce bardzo niewiele. Możecie je szukać tylko w dużych miastach. Mówi się, że samochody elektryczne najlepiej nadają się do jazdy po mieście. Dlaczego tak jest? Otóż dlatego, że silnik elektryczny dzięki swojej charakterystyce, czyli to, o czym wspomniałem, maksymalny moment obrotowy od najniższych obrotów, zużywa bardzo mało energii podczas ruszania w porównaniu z silnikiem spalinowym, który stosunkowo dużo potrzebuje paliwa do ruszania, do zatrzymywania się, ruszania itd., itd. To niestety powoduje, że w mieście silniki spalinowe zużywają dużo paliwa, natomiast w trasie mało. Samochody elektryczne, dla nich nie ma większej różnicy. Zużycie nie paliwa, tylko energii w mieście jest stosunkowo niewielkie. Pewnie zapytacie, ile kosztuje taki elektryczny Nissan Leaf. Niestety nie mam dobrych wiadomości, ponieważ kosztuje bardzo dużo. 126 tysięcy złotych to cena podstawowa i jest ona dwa razy wyższa niż za wersję podstawową Nissana Pulsara, którego zresztą już Wam prezentowaliśmy. Myślicie, że Leaf obroni się wyposażeniem? Niestety nie. Nissan Pulsar w najbogatszej wersji Tekna kosztuje 84 tysiące złotych. Jeżeli wybralibyście diesla, zapłacicie 94 tysiące złotych. Więc ta różnica wciąż jest duża. A może zakup Leafa po prostu się zwróci? Wszystko zależy od sposobu eksploatacji. Leaf to świetna propozycja dla kogoś, kto jeździ dużo i często po mieście, gdzie jeździ w mieście, w którym znajdzie stację szybkiego ładowania. Jeżeli może naładować baterię za darmo, jest jeszcze lepiej. To również świetna propozycja dla kogoś, kto codziennie dojeżdża na przykład do pracy na dystansie niewiele dłuższym niż 50 km w jedną stronę. Jeżeli może zregenerować baterię u swojego pracodawcy, jest jeszcze lepiej. Oczywiście pełna regeneracja baterii dzięki stosunkowo niskim cenom energii Jest tania. 10 do 12 zł to gdyby przeliczyć na samochód spalinowy 2-2,5 litra paliwa na 100 km, a niewiele jest samochodów, które zużywają tyle paliwa, a już na pewno nie samochodów tej wielkości. Nie można więc powiedzieć, że zakup samochodu elektrycznego nie ma sensu. Jeżeli auto Wam się spodobało i chcielibyście sami spróbować, jak jeździ się samochodem elektrycznym, zapraszamy do salonów Nissan Japan Motors grupy PGD, gdzie zapiszecie się na jazdę testową, dowiecie się o szczegółach oferty, dowiecie się, ile kosztuje eksploatacja takiego samochodu. Zapraszamy również na nasz kolejny wideotest.